Witajcie, moi kochani. Tym razem zupełnie głuchy udałem się na Ridgeview, a moimi uszami byliście wy na czacie na Twitchu. Mierzyłem się z bardzo trudnym duchem i o mało nie zginąłem. Ale zobaczcie to sami, bo naprawdę warto.
William Johnson, zdjęcie ducha paranormalne i odpędzi. Dobra. No nie wiem właśnie, co ma i kogo pukać. Dobra. Teraz na poważnie. What do we have? No boner. Useless totalnie jest teraz dla mnie. Jak nie będę nawet słyszał, gdzie rzuca. Nie ma korków. Ewentualnie. Nie ma hiding spota. Mm, odpalę sobie kurasy. Może będę chodził z tą. Będę chodził z M F-ką, to zobaczę gdzie. Ech, aferę lodową par Paramaxila. Nie. Nie wiem, jakiś serial? Film? Nie oglądałem nic takiego. Mm. Kość? Też nie. Wy nasłuchujecie w ogóle? Czy wy tylko mnie trolujecie? Nowy sezon? Czaję. Dobry? Nie. Okej, mamy cię. Dziękuję. Dziękuję. Tu gdzieś jest. Tak myślę. Mamy kość. I dobra, teraz bym nie chciał umrzeć. Chciałbym wygrać.
Podobno jak robiłem jeden raz, ale to było nagranie e, bez dźwięku, bez słuchawek. Na Willowie bodajże, było na YouTubie. I podobno przez cały odcinek pipał ten, e, radio pipało tam, czy tam budzik e, w domu. A ja nic nie słyszałem. <clears throat> Go up, go up. Sprawdzę jeszcze korytarz, tak. Pro forma. Bo on sobie tu lubi roamować ogólnie. Orby. Piątka. Orby, piątka. I fingery? No. Orby, piątka. Where are you? Are you here? Are you close? Gdzie? Koniec? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you um, hole? No? Nothing. sześćdziesiąt sześć. Hunta i tak potrzebuję. Co mamy? Orby. M F pięć. O fuck. Mm. O fuck. Mieliśmy voodoo doll, nie? Dobra. Wezmę pilsy. Gdzie one? Zniknęły mi. O. Co się dzieje? Czemu nie mogę? Ej, nie mogę wziąć pilsów. Czemu nie mogę wziąć?
Witam, Altymbek. Miał ktoś coś takiego? Jak mam dziewięćdziesiąt sześć? Ty, faktycznie, wziąłem tamte. Dobra. Nie, bo myślałem, że, że ten, że tamte mi coś się zbugowało. Dobra, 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 dobra. Dzięki, Grumi. Eee, co ja chciałem zrobić? Aha, docy. Eee, docy, docy. Fałkę jedną sobie mam. Weźmy sól, weźmy to. Siema, Maciuś. Robi coś? Boję się w to grać, szczególnie, że gram bez dźwięku. O, o, coś robił, coś robił. Może ten, może jednak obakę? Fingery? No nie za bardzo. Ja bym chciał, żeby to było obakę. Jak to będzie Rajczu, to kurczę, będzie kłopot. Kłopotliwe będzie. Dobra, nic z tego. Pokaż do... Jest doc, dobra. No to chociaż tyle wie, że wiemy. Hmm. Hmm. No, wejdziesz? Profesjonalista. Mhm. <laughs> Prysznic? O, dziękuję. O, wdepnął, wdepnął, wdepnął. One, two. Gdzieś jeszcze robi? Bo nie słyszę. O, ole, ole, nawalił. Tu i chyba to jeszcze, nie? Czy już przestrzeliłem? Nie, dobrze jest. O, wdepnął następną. Ale nie robi kroków, to jest stary. O, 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 o. Dzynk. I tu mam jeszcze dwa zdjęcia, jedno na ducha. Can you show yourself, mister Raichu? Show yourself. Give me a sign. Tupta? No to jest, Phasmophobia jest o tyle fajna, że tu każda gra jest trochę, trochę inna. A jeszcze jak sobie ją urozmaicamy. <laughs> Show yourself. Jak on się nazywa? William Johnson. William Johnson, show yourself.
William? Can you do this for me? Show yourself, please. Mm. No na ślepo to by było ciężko. Grumi, no, bo nie wyłączam, bo nie wyłączam. Mam jeszcze chyba jakiś bufor mam, bo chyba mam high sanity, nie? Znaczy miałem, teraz już pewnie trochę mniejsze. William, show yourself. M F A piszczy, bo drzwi dotknął. Aha. I... Hello, William. Nie każ na siebie czekać. Nic z tego. Dobra, robimy zmianę planów. Wyścigi z Rajczu będą, będą moim zdaniem głupie, ale... Ale czego się nie robi. Dla większego dobra. <laughs> Na razie czemu? Radio włączył? Dobra. Tyk, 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 tyk. Ile mamy? osiem, siedem. Dużo. Dużo. Troll? O, wywalił korki. O nie, zgasił światło. Tutaj? Interesting. Interesting. Buuu, nie! Gdzie? Haha! I co ty na to? Co ty na to? Ha? Ha? Panie rzeźniku? Siedzi? Tak jest. Trzy gwiazd-, trzy gwiazdeczki. Elegancko. Teraz jeszcze tylko trzeba mu uciec. Hmm. Jak zrobić to w sposób najbardziej humanitarny? Próbujemy. Myślicie, że stąd mu zdołam uciec? Będzie ciężko, nie?
O. No, smudge będzie niezbędny. Smudge będzie niezbędny. Ej, Hunt jest? Czy tylko mrugał światłami? Nie, chyba tylko... Tylko chyba mrugał. Mm. Ulubiony przedmiot w szkole W F. <laughs> Dajcie tam voodoo doll. Próbuję to zrobić w sposób ekstremalny. Mogę tego żałować. Ale... No zobaczymy. Jest, dobra. Gdzie? Nie widzę go. Dzięki. <laughs> Się przeniósł do holu, nie? Jesus Christ. Witam W X. No wiem, jak skończy się hunt, to zgasną światła, więc to akurat będę wiedział. Nie złapie mnie. Nie ma opcji. To jest sto procent safe spot. Ym, czyżbyśmy mieli perfect game? Hmm? Tak mi się wydaje. Powinno być dwieście siedemdziesiąt. Zdjęcie ducha mamy, wszystkie zdjęcia mamy. Kość? Miałem kość, miałem kość i wszystkie obiektywy. Easy. Perfect game na głucho, dokładnie. Boom. Bye! Mm. Ja wam gratuluję, to wy mi pomogliście.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Dobra.
Moi drodzy, jak widzieliście, gra przeciwko Rajczu była bardzo intensywna i powiem szczerze, oglądałem ten klip kilkukrotnie i nie mam pojęcia, jakim cudem mnie nie zabił, ponieważ był autentycznie bardzo blisko mnie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a także subskrypcję. A jeżeli chcielibyście kiedyś dołączyć do tego typu challenge'ów, zapraszam Was na Discorda i Twitcha. Linki macie w opisie. Do usłyszenia w następnym nagraniu.